Drogie dinozaury, sympatycy, w tym roku świętujemy trzydziestolecie naszego stowarzyszenia.
Członkowie i przyjaciele. Z tej okazji w imieniu Zarządu Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży Archidiecezji Lubelskiej zapraszamy Was do wspólnego świętowania.
Będzie to czas uwielbienia Boga, radości, wspólnych wspomnień i spotkań po latach.
Przygotowaliśmy dla Was festyn rodzinny, na którym każdy znajdzie coś dla siebie. Będą gry i zabawy w wielu kategoriach wiekowych oraz koncerty i przemówienia. Znajdzie się również, również miejsce, żeby spokojnie usiąść, porozmawiać i zjeść coś dobrego.
Jak wiecie, nasz wymarzony dom młodych w Częstoborowicach przeszedł generalny remont, dlatego też chcemy podzielić się z Wami tą radością i przygotowaliśmy Dzień Otwarty.
Aby ułatwić nam organizację tego wydarzenia, prosimy o krótką informację potwierdzającą Waszą obecność.
Wszelkie informacje znajdziecie na naszej stronie, a w razie pytań zapraszamy do kontaktu.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia!
Chciałbym ciszę znaleźć w domu.